Witam wszystkich bardzo serdecznie w mojej wyprawie na koniec życia. E, dziękuję wszystkim, którzy w ostatnim czasie wsparli moją wyprawę. Zachęcam do kontynuacji, lajki, komentarze, subskrypcje, a także wsparcie finansowe mile widziane. E, ciągle zbliżamy się do zimy. E, moi kochani, mm, trochę zaniedbałem relacje codzienne na Facebooku, trochę zaniedbałem wszystko, trochę zaniedbałem, bo jestem znowu nad morzem, co dla niektórych z Was może być zaskoczeniem. Rzadko latem bywam nad morzem. Nie jestem sam. Jest ze mną Ula. O, jeszcze raz. Jak to się stało? Nie wiem. I Wy też jeszcze nie wiecie, a dowiecie się z tego krótkiego, niespecjalnie przegadanego filmiku, który ma Wam oddać atmosferę ostatnich dni, ciągłe braki zasięgu nadmorskie, moje lenistwo i całą resztę. Komar mnie gryzie, kończę. W Ostródzie miałem zamiar złapać Wojtka i Agatę Miszewskich. Nie udało się. W Miłomłynie zatrzymałem się w Craft Kebabie na kebab, a przez Marku odwiedziłem Joasię i Tomka. U nich przeczekałem bardzo, ale to bardzo deszczowy dzień. No i wydarzyło się jeszcze parę innych rzeczy, które będą miały ciąg dalszy pod koniec sierpnia. Dzień dobry, moi drodzy. Nie, to nie jest malownicze, piękne jezioro, tylko malownicze, malowniczo pięknie zalana, zalana łąka. Zalane są również pola. Z Konstancina Jeziornej wyjechałem właściwie bez jakiegokolwiek planu i wszystko działo się spontanicznie. A ponieważ w pobliżu był Malbork, a ja nigdy Malborka nie omijam, no to wjechałem. Dalsza droga też odbywała się na zasadzie, bo w pobliżu, w pobliżu Malborka jest Tczew, a w Tczewie są przyjaciele, więc pojechałem do Tczewa, a z Tczewa niedaleko do Gdańska, a w Gdańsku jest Jacht Betty i Wojtek Chmielecki, z którym od dawna próbuję się spotkać. Jak się za chwilę przekonacie, niewiele z tego wyszło, ale na tym etapie dowiedziałem się również, że Ula, z którą spędziłem trzy urocze dni w Golubiu Dobrzyniu, wraz z mężem i synem mogą przyjechać kamperem gdzieś, gdzie będę również ja. I tak powstał plan, że jedziemy do Izbicy. No, jest i ona.
Wjeżdżając od południa do Gdańska, przejeżdża się przez Pruszcz Gdański, więc obowiązkowa kawa z Danusią.
Spójrzcie na to. Znalazłem Betty. Jacht Betty. Nie wiem, jak się do niego dostać, ale przynajmniej widzę go na żywo. Już dobę jestem w nadmorskim mieście, jakim zapewne jest Gdańsk. A jeszcze morza nie widziałem. Sopot ja już może widziałem, ale wy jeszcze nie. Rzadko spotykam handbajki, a tu jeden mi się udało. Ciekawe, czy uda się przywitać. Cześć.
Udało się przybić piątkę.
No i nie wiem, czy będzie padać, czy nie będzie padać. Prognoza mówi, że nie będzie. A niebo mówi, że może. No, górki gdyńskie pokonane. Trochę z góry. Cholera wie, kiedy znowu będę tędy przejeżdżał. Może być tak, że za miesiąc, a może być tak, że za rok, albo jeszcze później. Więc pojedziemy pozdrowić Dar Pomorza, Dar Młodzieży, Błyskawice, a potem dalej. No i w końcu jest morze.
Dar Pomorza zaliczony, dar młodzieży pewnie w rejsie, a chmury dalej straszą.
No to jeszcze lipiec? Tak, ostatni lipiec dzisiaj chyba, tak? Czy już sierpień? Pierwszy już.
Droga Karwia, Karwińskie Błota. Nie wiem, ile razy ją przejechałem. Myślę, że na pewno sto. Czy dwieście? Kto wie, może i dwieście.
Pogoda w tym roku niespecjalnie rozpieszcza, zwłaszcza plażowiczów. A jak dla mnie Uczącego się po bezdrożach rowerzysty pogoda jest całkiem, całkiem niezła. Oczywiście spore ilości opadów sprawiają, że R dziesięć, która na swoim, na swoim wschodnim odcinku nie jest tak cywilizowana, wybetonowana i wyasfaltowana jak na wybrzeżu zachodnim, e, miejscami jest trudna do pokonania, zwłaszcza dla tak dużego i ciężkiego roweru jak mój. Sporo piasku, kałuż, błot, rozlewisk. No i tym razem e, nie udało się bez wywrotki, no i nie udało się bez topienia roweru w bagnie. Ale oczywiście zawsze znaleźli się ludzie, którzy pomogli. Piję sobie kawę. Właśnie kupiłem kolejny kabel do ładowania. Zaczyna mi brakować sił do tych kabli. Poprzedni sto osiem złotych wytrzymał trzy tygodnie. Trzy tygodnie. No. No ale cóż, bez telefonu nie da rady. Proszę? Nie, no to już teraz do przodu.
Jakoś damy radę.
I pojechałem środkiem, dlatego że środkiem jest najpłycej.
No teoretycznie tak.
Jakbym pojechał tam, to...
Dobra, pan spróbuje wyjść, a ja spróbuję go wyciągnąć.
Zaraz, bo mi się klapek...
Momencik. Opa!
No, przekład, przekładka.
A nuta, hej, hej tam. No, i chyba się do tyłu.
Sekunda.
No hej.
Okej, moment. Ja muszę się po prostu cofać.
Spokojnie, to oczywiście, dosto- spokojnie, niech się pan nie przejmuje kompletnie.
Oj, przepraszam.
W ogóle i zupełnie.
Okej.
Damy radę.
Jeszcze kawałeczek.
Po centymetrze, tak jak zbudowali piramidy.
Pomalutku. Tak jest.
Ja go tak kiedyś ciągłem dwa kilometry.
O,
Serdecznie Państwu dziękuję jeszcze raz.
nie ma za co.
Oczywiście zapraszam do internetu.
Życzymy. Wszystkiego dobrego życzymy.
I szerokiej drogi.
Wyprawa na koniec życia.
Tak, poszukamy.
Dziękuję pięknie. Ale pięknie. Patrzcie się na to. No cudo. Nie wiedziałem, że Sławek ma od tej strony na wjeździe reklamę. Jakby ktoś chciał, może się uda przeczytać. Ula, Uwe i Fryderyk już dotarli do Izbicy i właśnie postanowili się uniezależnić od woli komarów. Ja tam lubię komary, wiadomo, no nie? Ale oni nie. Nie. I całego mnie obsikali czymś, co, co śmierdzi.
Gdzie śmierdzi?
Myślałem, że powie, i tak śmierdzisz. <laughs>
Ej!
Konstrukcja już prawie gotowa. A w Izbicy jest sielsko i anielsko. Siedzimy sobie z Ulą, Sławka i Izy w przystani turystycznej Familia. Drugi dzień dzisiaj?
Tak.
Drugi dzień. Jeszcze będziemy jeden?
Jeszcze będziemy jeden.
Jeszcze będziemy jeden. A co dalej? Dalej to dopiero mam plany na koniec sierpnia. O, zaraz mi spadnie telefon. Na koniec sierpnia. Więc pewnie pojeżdżę jeszcze nad morzem. Wykorzystam ten bardzo nietypowy lipiec, w którym nad morzem nie ma tłumów. Nie ma tłumów. Wszędzie jest pusto. Wszędzie można wynająć pokój od ręki. Wszędzie ścieżki rowerowe nie są zapchane. Ludzie z goframi nie tarasują przejazdu. Jest bardzo, bardzo przyjemnie. Pogoda? Pogoda jest idealna. A dwadzieścia, dwadzieścia dwa stopnie temperatura, prawie nie wieje, od czasu do czasu pada. Pięknie jest.
Pięknie.
To pozdrów oglądaczy.
Serdecznie pozdrawiam wszystkich.
Uwe i Fryderyk też by was pozdrowili, ale oni tylko po niemiecku.
Liebe Grüße.
Aha. No to kończymy. E, bo pewnie, pewnie myślicie, że ja już nie żyję. Ile ja się już nie odzywam? Chyba z tydzień albo dwa.
Długo.
No. No, żyję. Tylko po prostu e, jestem w Izbicy, a tu nie ma zasięgu. Wyprawa jakieś cztery kilometry, trzeba wody nabrać. Dużo wody. Zapasy wody macie, jakbyście się wybierali na pustynię Go- Gobi.
O, wiadomo.
No wiadomo, czy pustynia nie spadnie? Ula, ciepło?